Tra-ta-tata. Kontynuujemy cykl spotkań z dobrymi poradami dla użytkowników wielkich modeli językowych. Ostatnim razem pierwsza porada dotyczyła tego, żeby używać wariantów w komunikacji z nią, z, z nimi, z modelami e, takimi typu ChatGPT. Dzisiejsza rada będzie dotyczyła tego, żeby wywoływać duchy. Dzisiaj będziemy wywoływać duchy. Na czym to polega? E, może najpierw o ograniczeniach modeli. Modele językowe mają pewne swoje ograniczenia związane z tym, że są hodowane na różnych danych pochodzenia ludzkiego, czyli na naszych konwersacjach, na naszych, na wytworach naszej kultury. Więc mamy tam zarówno opisy, jak przygotować, jak przygotować jakieś posiłki, jak i powieści, jak i jakieś analizy naukowe. Jest po prostu tam wszystko. I czasami znajdujemy w sieci takie różnego typu doniesienia, że oto ktoś czegoś nie wiedział, zadał pytanie i model językowy odpowiedział mu w jakiś dość specyficzny sposób. Ale w zasadzie trudno powiedzieć, kto odpowiedział tej osobie, dlatego że jeżeli nie, nie wywołamy odpowiedniej osoby, nie przywołamy odpowiednich kompetencji um, aktora, w którego wcielić mógłby się model, to można powiedzieć, że rozmawialiśmy z każdym albo ze wszystkimi, lub po prostu, że dany model bardzo chciał się nam przypodobać. Jeżeli mamy taką wersję jakąś płatną, która już gromadzi dane na nasz temat, możemy, możemy przyjąć, że to działa trochę tak jak w szkole czasami, że dobry uczeń, chcąc przy, przy, przymilić się do nauczyciela, próbuje zgadnąć, o co tak naprawdę mogło chodzić, jakie tak naprawdę są preferencje użytkownika i dostarczyć mu, do, dostarczyć mu to, czego właśnie chcieliśmy. Czyli jeżeli bez, bez dyspozycji, która by uwzględniała, z jakiego typu konwersację chcemy mieć, czy z kim chcielibyśmy tą konwersację konkretnie mieć, lepimy sobie z czasem jakiegoś golema, który funkcjonuje na, w zasadzie na nasze podobieństwo i jest zlepiony zarówno właśnie z postaci fikcyjnych, jak i, jak i, jak i jakby całego dyskursu, jaki jesteśmy, jaki byliśmy w stanie sobie wygenerować. No i w związku z tym właśnie rada jest taka, żeby wywoływać duchy. Najprostszym sposobem wywołania ducha jest przywołanie go z imienia i nazwiska oraz z zawodu, jaki wykonywał. Oczywiście nie, nie jesteśmy w stanie, to może być żywa osoba, to może być martwa osoba, to może być bohater jakiejś książki. Wszystko jedno, ważne, żeby ta osoba była na tyle sławna, żeby miała swoją reprezentację w dyskursie. Czyli musiało być, dobrze by było, żeby naprodukowała ta osoba za życia, albo na jej temat naprodukowano dużo różnych tekstów, z których prawdopodobnie sztuczna inteligencja czerpała, czy była nią karmiona, zanim, zanim nauczyła się posługiwać naszym językiem w tak zaawansowany sposób. Czyli szukamy osoby sławnej, niekoniecznie martwej. To może być autor, Co jeszcze? Dla dyskursu akademickiego, dla, dla naukowców największym chyba szokiem w kontakcie, w kontakcie ze sztuczną inteligencją jest to, że powinniśmy się posługiwać przymiotnikami w opisie tej osoby, którą chcemy przywoływać. Przykładowo chciałbym przywołać jak, jakąś osobę z imienia nazwiska, którą ceniłem albo cenię nadal za życzliwość, pomysłowość w radzeniu sobie z problemami oraz ciekawe, a, ciekawe metafory. Załóżmy, że takich rzeczy sobie życzyłem. Jako naukowcy nie sięgamy po przymiotniki, bo staramy się w naszym dyskursie naukowym unikać słów, które nie mają żadnego znaczenia, albo którego, których znaczenia nie jesteśmy w stanie poprzeć jakimiś danymi. Więc samo to powoduje, że nie tylko zdobywamy zasób tej osoby, czy zasób dyskursu, który za nią stał, ale także, w ta, ale także dajemy pewną dyspozycję, w jaki sposób ta osoba ma wchodzić z nami w interakcję. Czasami nie znamy konkretnych osób, albo te osoby, które mamy na myśli, nie przyczyniły się za bardzo do wytworzenia dyskursu i to słabiej działa. Wówczas możemy pomyśleć trochę bardziej abstrakcyjnie. Pomyśleć trochę bardziej abstrakcyjnie i możemy po prostu przywoływać ducha na zasadzie, czy wywoływać ducha na zasadzie kompetencji, jakich życzyli, życzylibyśmy sobie, żeby nasz rozmówca posiadał. Tutaj e, przychodzi nam z pomocą, czy przychodzą nam z pomocą e, ogłoszenia o pracę, które są publikowane w różnych miejscach. Możemy z nich skorzystać, albo możemy odesłać model, żeby sam z nich skorzystał. E, w każdym razie w ogłoszeniach o pracę są dokładnie, czasami trafiają się bardzo dobre opisy stanowisk, co dana osoba powinna umieć, jakim oprogramowaniem powinna się posługiwać, jakie doświadczenie powinna mieć. Jeżeli te opisy są na tyle, na tyle szczegółowe i znaczące, to możemy odczuć różnicę, kiedy wywołujemy ducha, z, który posiada dane kompetencje, ale możemy odczuć różnicę, gdy dodamy, dodamy dodatkowe ograniczenie, że ta, nasz rozmówca o takich kompetencjach powinien mieć wieloletnie doświadczenie na danym stanowisku pracy. Wówczas ta rozmowa ma szansę, ma szansę być bardziej produktywna, mamy szansę spotkać się z kimś, kto myśli inaczej niż my, kto nie jest naszym wiernym odbiciem, odbiciem lustrzanym naszych oczekiwań. Cóż jeszcze? Dla tych, którzy obejrzeli już film z, o, z pierwszą poradą, czyli z wariantowaniem, to te osoby, które już to obejrzały, na pewno zaczynają łączyć te kawałki i możemy sobie wyobrazić, jak połączymy te porady, możemy sobie wyobrazić, że rozmawiamy, prosząc o, o wariantowanie i poszczególne warianty to mogą być różne osoby albo osoby o różnych kompetencjach. Wówczas mamy szansę doświadczyć czegoś takiego mini zespołu, kontaktu z takim mini zespołem bardzo kompetentnych osób.
Tak. Powinienem dodać jeszcze, że to nie, nie muszą do końca być osoby żywe, ludzkie, bo jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, czy skonstruować rozmówcę, który byłby rzeką. Na podstawie jakichś danych możemy przekształcić, na podstawie pewnych danych możemy prosić o przekształcenie tego w pewną osobowość, na podstawie charakterystyki danej rzeki. I mam nadzieję też, że nie jesteśmy jeszcze na tyle zamerykanizowani, żebym musiał zastrzegać, że rozmowa prowadzona z duchem, czy że duch, którego wywołujemy, nie jest osobą żywą, nie jest tą osobą dokładnie, którą mamy na myśli, tylko jej przybliżoną reprezentacją, mniej lub bardziej przybliżoną. Także rada na dziś, tra-ta-tata i wywołujemy ducha. Może jeszcze ważne zastrzeżenie. Trudno oczekiwać, że taki wywołany duch wykona swoją pracę na takim poziomie jak pełnowartościowa osoba. No ale my też sięgamy po te osoby, czy po te kompetencje w określonych momentach, kiedy albo braku, kiedy brak, zwykle kiedy brakuje nam jakichś zasobów.
Wywołaj ducha! Tra-ta-tata! Évoque le sage.